W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zmiłuj się, Jezu najłaskawszy, nad duszami w czyśćcu cierpiącymi, dla których odkupienia przyjąwszy naturę ludzką, gorzką śmierć podjąłeś. Zmiłuj się nad ich jęczeniem, zmiłuj się nad ich łzami, które wylewają, a przez moc męki swojej odpuść im karanie, na które za grzechy swoje zasłużyły. Niech stąpi, najmiłosierniejszy Jezu, krew Twoja do czyśćca i niech rozweseli i ochłodzi wszystkie dusze w niewoli czyśćcowej zostające. Podaj im rękę i wprowadź je do wiecznego odpoczynku, światłości i pokoju. Amen.